Co na Ciebie czeka w najbliższym czasie? Pomyśl o sobie, nie myśl o niczym. Po prostu pomyśl o sobie, że to Ty, co Cię czeka w najbliższym czasie. Zobaczymy, czy ten rozkład jest dla Ciebie, w jakich Ty teraz energiach. Możliwe, ty teraz przeżywasz przez to, że chcesz zacząć coś na nowo, ale na razie ty jeszcze boisz się coś zaczynać. Możliwe to jakieś finansową, możliwe stabilność chcesz, możliwe zmienić pracę chcesz, albo wcale zmienić, gdzieś wyjechać, możliwe coś takie zmiany chcesz, ale na razie ty boisz się tego zrobić, że czy uda się, czy nie uda się, czy będziesz zadowolona tym wszystkim. Ty o tym boisz się, że z jednej strony ty chcesz spełnić swoje marzenia, a rozumiesz, że to wszystko spełnienie marzeń będzie przez finansową stabilność. Ty na razie boisz się tego. Ale masz jakieś myślenia, że zaczniesz to działać. I ta, możliwe to też droga gdzieś za granicę, też możliwe spowodować, żeby zarobić więcej pieniędzy, ta, i żeby to ty sobie czuła się dobrze z tym wszystkim. I możliwe to, że ty na razie tak jakby boisz się, ty sama siebie wychowujesz swój charakter, że sama siebie mówisz, że ja jestem silna, ja dam radę z jednej strony i wiesz, że spełnienie marzeń jest tak jakby w twoich rękach i ty to rozumiesz. I na razie ty tak jakby masz ten strach przez tym, że co ty sobie splanowałeś i dlatego możliwe ty jeszcze tak jakby stoisz w miejscu, ty jakby próbujesz, myślisz, ty też nie próbujesz, ty myślisz, ale tak powoli, tak jakby ty chcesz, ale powoli do tego idziesz. Jeżeli ty poznałaś siebie w tym wszystkim, i to zobaczymy, co na ciebie czeka. Czy naprawdę będzie tak, jak ty sobie chcesz? Dobra, co czeka tej dziewczyny? O. No tutaj wypadł mężczyzna. Możliwe obok ciebie jest mężczyzna, która rozmowa nie była taka bardzo przyjemna. Możliwe ty między wami wcale nie ma kontaktu, albo po prostu mężczyzna, który możliwe miał tobie pomóc, ale jednak gdzieś odmówił się od tego wszystkiego. I ty tak sobie myślisz, że zachowuje się jako po prostu chłopaczek, nie? Że, ale gdzieś ty go czekasz, na niego czekasz. Szybciej to, że mężczyzna, który miała być rozmowa i jej nie ma tej rozmowy i ty na razie czekasz na niego. Okej, dalej.
Ty czekasz na zmianę, ale bardzo ich sama boisz się. Ty po prostu myślisz, że czemuś, ty myślisz, że zmiany przyjdą, jak przyjdzie jakiś mężczyzna. Ale powiem ci, że akurat on tobie zrobi problemy, że ty musisz po prostu odpuścić. Albo jest mężczyzna, którym ty masz jakiś koniec, no to po prostu musisz odpuścić i tak jakby zmienić i być przygotowany do tego, że zmiany będą. Chcesz ty tego, czy nie chcesz, nie? I dlatego tutaj tak jakby jest koniec. Dobra. I tutaj jest finansowa stabilność. Możliwe to, że jeżeli ty chcesz gdzieś wyjechać, albo idziesz do jakiejś pracy, albo wcale chcesz otworzyć jakiś biznes, no to tobie byłoby fajnie, jakby pomógł mężczyzna. Możliwe to, że obok ciebie kręci się mężczyzna, dlatego też możesz liczyć się z tym, że on ci pomoże, że będzie rozmowa i możliwe ty gdzieś, możliwe ty jego nie znasz, możliwe to będzie nowe znajomstwo, możliwe to będzie związane z tej pracą, bo tutaj więcej takie finanse, praca, możliwe jakiś biznes, którego ty sobie planujesz, no to mężczyzna albo pomoże, albo mężczyzna, który tak jakby już daje tobie podpowiedzi, jak to wszystko zrobić, jak to wszystko zacząć. Mężczyzna jest otwarty i powiem, że pomoże tobie, możesz mu spokojnie ufać, jeżeli ty go znasz i to tak jest. Dobra. Ty czemuś boisz się rozczarowań i ty tak troszeczkę jakby czekasz. Ty jakby z jednej strony jesteś gotowa na te zmiany, a z jednej strony ty ich tak jakby czekasz i odciągasz. Ty myślisz, a jeszcze może tak pół roku plus minus to może potrwać i ja może finansowo stanę stabilną, że mi akurat to wszystko pójdzie za pół roku. Nie bój się, idź i możesz nie planować, że to będzie za pół roku. Szóstka pokazuje to, że twoje zmiany już blisko. To do 3 miesięcy ty już stajesz stabilną na swoją finansową stabilność, gdzie ty będziesz czuła się bardzo pewna sobie. Chociaż w głowie trzymasz to, że to nie będzie tak szybko. Ale jak będzie dalej, naprawdę. Tak, tobie po prostu trzeba tak jakby zapomnieć o tym strachu i troszeczkę po prostu te rozczarowania sama sobie zamknąć. Po prostu wcale nie myśleć o tym, że to będzie rozczarowanie. Trzymać się pozytywnie, bo otwierają się tobie takie wszystko, do czego ty idziesz, spełnienie marzeń. I co ciekawe, że to będzie spełnienie marzeń przez jakieś kontakty, przez rozmowy związane z pracą, możliwe z biznesem, nawiązywanie kontaktów, że po prostu znajdziesz to, że w tym kontaktach z ludźmi, kontakt gdzieś w takim, możliwe też będziesz mówić coś, tak jakby opowiadać coś ludziom, jakoś o tak ono pokazuje i że ty będziesz szczęśliwa i to twoje jest takie możliwe przeznaczenie, gdzie ty możesz otworzyć się, pokazać się i wtedy przyjdzie twoja ta stabilność. Możliwe to, że to taki nowy początek nowego zajęcia, które ty po prostu lubisz, bardzo zajmować się tym. I możliwe to, że ty po prostu otwierasz sama w sobie coś, jakiś ty swój taki możliwy talent, który ty masz, ale nie rozwijała się w tym, nie chciałaś tego zaczynać. Ale w ten czas ty musisz zajmować się tym, co ty lubisz. Jeżeli ty boisz się tym zajmować się, to akurat tym i trzeba zająć się, co ty lubisz, bo tutaj akurat idzie o tym, że czym ty lubisz zajmować się, to trzeba i iść w tym kierunku i wtedy finanse tak jakby twoje pójdą w górę. No ale musisz być silna, bo musisz zrozumieć to, że to nie będzie aż tak łatwo, żeby dojść do tej stabilności. Tak. Wygląda na to, że może być, że ty trochę tobie będzie ciężko, będzie straszno, że to coś takiego inne, może nowe, nie? Ale to musisz po prostu w swojej głowie trochę te problemy zanikać, że to nie będzie problem. Ja mówię, że trzymaj się pozytywnie, wtedy finansowa stabilność na ciebie czeka. Ale mówię, że to póki ty sama sobie w głowie przestaniesz o tym nakręcać się. Po prostu musisz przestać nakręcać się w negatyw, a iść w pozytyw. I wtedy u ciebie tak jakby idzie wszystkie spełnienia twoich marzeń. Ale musisz kontrolować swoje myślenia w swojej głowie, że o negatywnym wcale nie myśleć. To dużo od ciebie zależy. Jeżeli ty będziesz nastawiona pozytywnie, no to wszystko pójdzie ok. Jeżeli ty będziesz negatywnie, no to wiadomo, ty będziesz gdzieś w strachu trzymać siebie, będziesz myśleć, że to będą problemy i że gdzieś ty nie dojdziesz. Jeżeli będziesz na pozytywie, to wiadomo, wszystko u ciebie uda się.